Siemanko, siemanko, dzisiaj zrobimy sobie taki mały pack opening. Z uwagi na to, że mamy promocję Future Stars w paczkach, otworzymy sobie 40 player picków, później otworzymy również nagrody za Mistrzostwa FUT, które już skończyłem dzisiaj rano, no i na koniec zrobimy sobie jeszcze pick z bohaterem, także dużo się będzie działo dzisiaj, także krótkie słowo od sponsora kanału i lecimy z tematem. Jeśli chcesz kupić monety do EA FC 24 w szybki i bezpieczny sposób, u7buy.com to najlepsze miejsce w internecie. Monety otrzymacie już 10 minut od zamówienia. Pamiętajcie, aby wpisać kod KLIP, aby otrzymać 6% zniżki. Link w opisie. A więc słuchajcie, zaczynamy pack opening od player picków. Mamy tutaj 40 sztuk przygotowanych. Koszt jednego player picka to 6 złotych kart, w tym tylko jedna rzadka, także moim zdaniem bardzo tanio. No i więc szukamy oczywiście kart specjalnych jakichś, oczywiście, które są w paczkach. Są też ikony w paczkach, także naprawdę sporo do trafienia. Na razie trafiamy tylko Somera 84, nie najlepiej, ale sporo kart 8.2, 8.3 również pewnie trafimy, które też się przydadzą do innych rozbudów. Tak więc tutaj oczywiście też liczymy na jakieś walkouty, żebym mógł sobie zbudować właśnie tego bohatera do końca. Na razie tylko 8.4, najwyżej oceniona karta, ale mam nadzieję, że za chwileczkę się trochę rozkręcimy. Tutaj kolejna karta 83. O, jest w końcu Trippier, karta 85 i na razie na szczycie listy <laughs> mamy właśnie tego Trippiera, ale dopiero mamy kilka player picków za nami, także mam nadzieję, że jak tą stronę dojedziemy, to w następnej już będzie troszeczkę lepiej. Znowu mamy 83. No, na razie EA nas tutaj nie obdarowuje nie wiadomo jakimi kartami. Czyli czyżby znowu przykręcili troszeczkę kurek z dropem? Mam nadzieję, że nie, że następna strona będzie troszeczkę lepsza. Także lecimy kolejną stronę. Mamy już 85 Koromę, przepraszam, Koroma. Nawet fajnie wygląda, ale to wiadomo, informy raczej bardziej pod przepałkę. Szczególnie, że mamy <laughs> etap już po toty, także każdy ma te składy tak napakowane gwiazdami, że karty informowe praktycznie nie robią wrażenia i głównie są przepalane właśnie w jakichś wyzwaniach. Tak jak teraz dostaliśmy paczkę 84 razy 5, gdzie też inform jest wymagany, także tych paczek można zrobić 3 dziennie. To naprawdę sporo tych informów się przyda właśnie, żeby te paczuszki sobie porobić. No i na razie karty 83 najczęściej się trafiają, ale my mamy w końcu Kobela 87, także przyda się. Aczkolwiek mam jedną kartę, którą mam w duplikacie na samym końcu, to właśnie był Kobel, <laughs> także trafiliśmy go drugi raz, specjalnie go trzymałem, żeby sobie uzbierać innych kart troszeczkę więcej, żeby przepalić właśnie tego Kobela. Widzę, że będę musiał go dwa razy przepalić, no ale na pewno jakieś miejsce się dla niego znajdzie na przepałkę. Kolejna karta 83, czyli na razie bez historii, jeden walkout, jeden inform i to jak na razie najlepsze, co trafiliśmy, ale jeszcze nawet do półmetku chyba nie dojechaliśmy, także no tutaj chyba najgorszy pick z możliwych, czyli 3 karty 80, no tutaj nam się nie poszczęściło, ale lecimy dalej, słuchajcie, jest Anderson Talisca 81, czyli już overall wyżej, ale oczywiście liczymy na wyżej ocenione karty. Jest Lukaku 84, Tak się zastanawiałem, czy robić czasami, może zrobię tą Claudię Pinę. Tam jest potrzebny skład 85-87. Ewentualnie jeszcze myślę nad Kimmisiem. Jeszcze do jutra można go robić. I tak się właśnie zastanawiałem, czy Kimmich, czy może ta Claudia Pina. Claudia Pina jest fajna, ma te finezyjne strzały. Zwłaszcza że dzisiaj właśnie wszedł patch, który już oficjalnie obniżył skuteczność strzałów z fałsza. Także może znowu te fineski trafią do łask i będzie nimi można łatwiej strzelić bramkę niż właśnie tymi strzałami z fałsza. Zobaczymy, jak to będzie, bo jeszcze nie zagrałem po patchu żadnej gry. Grałem dzisiaj rano, kończyłem FUT Champions, to jeszcze ten patch nie wszedł, także ciężko mi powiedzieć, jak to wpłynie na rozgrywkę. No ale wszystko się pewnie okaże w praniu. Dzisiaj mamy wtorek, także do jutra i tak muszę rozegrać kilka spotkań w Rivalsach. To będzie czas właśnie, żeby przetestować te czy inne strzały, jak one działają. A póki co testujemy te player picki. Na razie nie wygląda to najlepiej. Wciąż tylko jeden walkout. Mamy drugiego informa, też go wezmę, mimo tego, że mamy już go w klubie, ale przepalimy sobie właśnie o jakąś paczuszkę 84 razy 5. Mamy Mertens 84. Też nieźle, aczkolwiek liczymy na jakieś walkouty. Jakieś walkouty by się przydały. Niestety, mamy tutaj tylko Pawolek. No i na tej stronie praktycznie już mamy końcóweczkę. Już 34 piki za nami, ale w końcu jest kolejny walkout. Jest Sandra Panos 87, czyli drugi walkout z tego rozdania. Lecimy dalej. Czy będzie jeszcze jeden walkout wśród tych czterech, pięciu pików? No już teraz czterech, które nam zostały. No, na razie nie wygląda to najlepiej. Tyle player picków i na razie tylko dwa walkouty. Co prawda też dwa informy, to też można liczyć praktycznie jako walkout, bo te karty są naprawdę dużo warte na rynku. Koło 20 tysięcy chyba teraz kosztują, także z informów również oczywiście trzeba się cieszyć. No i słuchajcie, doszliśmy do ostatniego player picka i to będzie Madison. Dobra, to nie będzie walkout, to będą w sumie dwa walkouty, dwa informy, jedna karta 8-5, dwie chyba, czy tam 3 8-4. I tak naprawdę tak wyglądają właśnie te player picki. Myślę, że i tak, nie, biorąc pod uwagę, że mamy sporo tych kart złotych, zwykłych, które dostajemy praktycznie codziennie ze złotych codziennych wyzwań, to tak naprawdę te player picki zrobione są za darmo w większości przypadków, także myślę, że i tak warto spróbować swoich szans, aczkolwiek no u nas tutaj, jak widać, aż tak dobrze nie było, ale teraz otwórzmy player picki za FUT Champions. A więc odbieramy nagrody za FUT Champions, ranga piąta, 12 zwycięstw, 7 porażek, jeden meczek sobie oczywiście zostawiłem, żeby automatycznie nie odebrały mi się nagrody. Zawsze tak robię właśnie i trzymam te nagrody za FUT Champions właśnie, żeby otworzyć na live, czy tak na odcinku dzisiaj. Tak więc nagrody, jak sami widzicie, 3 player picki, dwóch piłkarzy 85, to są wymienne paczki, rzadkich zawodników i Ultimate również. No i jedna paczka mieszanej kampanii 85+. Trochę doświadczenia, którego już nie potrzebuję, bo już mam wbity ostatni poziom. 30 tysięcy monet i kwalifikacje praktycznie zapewnione do następnego FUT Champions, a więc 3 player picki 84. No zobaczmy, z tych 80 średnio poleciało, no tutaj już mamy troszeczkę Zagwarantowane wyższe overale. No i zobaczymy. Pierwszy pik. Co my tutaj mamy? Kolejny inform. <laughs> Kolejny inform, ale chyba skuszę się jednak na Bernardo Silva. Informów naprawdę mam już sporo. Tutaj kolejny, który musiałbym przepalić, także weźmiemy sobie overallowo najwyższą kartę, czyli 88. Lecimy drugi pik. Czy będzie jakaś karta specjalna? Jest! Jest Bisek, jest Kimmich, jest Oblak i Bruno. To naprawdę jeden z lepszych player picków, jakie mógłbym sobie tak naprawdę wymarzyć. Ten Bisek nawet, powiem wam szczerze, nie wygląda źle. 1,96 m, to jeszcze wyższy niż Blanc. Chyba go wezmę, słuchajcie, chyba go wezmę. I może nawet dam mu szansę, aczkolwiek ta obrona tak mnie trochę zaskakuje, bo ma tylko 82 w przechwytach. Dosyć mało, ale fizyczność za to jest naprawdę konkretna. 96 siły, skoczność 98, no tutaj wszystkie główki powinien wygrywać. Do tego ma ten styl gry, który ma Virgil van Dijk, czyli walka w powietrzu. No tutaj nie ma szans, żeby chyba z nim wygrać główkę. Naprawdę fajna karta. Mamy też trzy karty do 88 do wyboru, aczkolwiek weźmiemy tego Biseka. Może dam mu szansę, zagram nim, zobaczymy, jak on się prezentuje już w grze. No i trzeci pik, zobaczmy, czy będzie też karta specjalna. Jest Inform i jest João Cancelo, chyba jeden z najwyżej ocenionych tutaj. Adebayo, którego już trafiłem chyba z 4 razy. <laughs> Także słuchajcie, chyba wezmę tego João Cancelo mimo wszystko, chociaż Adebayo też, no jako inform byłby do przepałki, ale już chyba mam za dużo tych informów do przepalania. Weźmiemy João Cancelo. Także tak wyglądają player picki za FUT Champions. Oczywiście paczuszki też za chwileczkę otworzymy, tylko przepalę po prostu te duplikaty i lecimy dalej z pack openingiem. A więc karty przepalone, teraz otwieramy paczuszkę pierwszą za FUT Champions, czyli dwóch rzadkich 85+, jest to paczka wymienna. No i zobaczmy, czy będzie jakiś walkoucik. No i to mamy Francję, SPD, to pewnie będzie Kante. To będzie Kante 86, niestety to jest pojedynczy walkout, także poza Kante pewnie będzie tam karta 85 w środku, jak znam życie. Oczywiście jest Rodrygo, także dwie karty damy na listę, zaraz sobie to sprzedamy. Kolejna paczka za FUT Champions, paczka za 50 tysięcy, wymienna. I zobaczmy, czy będzie jakaś karta specjalna. Raczej nie. Tutaj mamy chyba Sebastiana Hallera. Paczka bez historii, także <laughs> przewijamy. No i największa paczka za FUT Champions, paczka Ultimate, 30 rzadkich złotych zawodników. Czy tym razem dopisze szczęście? Zobaczmy, co my tutaj mamy. Tutaj nie dopisze nam szczęście, bo tutaj trafiamy Edina Dzeko, słuchajcie. Edin Dzeko z paczki Ultimate. <laughs> 83 overalla. Także no nie zarobiliśmy na tym FUT Champions za dużo, niestety. Ta edycja nie przyniosła nam za dużo pieniążków. Otwórzmy jeszcze paczkę z kampanii 85+, może tutaj akurat odda. Chociaż z tych paczek no wszystko może wylecieć. To są stare karty jeszcze z poprzednich promocji, ale zobaczymy, może akurat jakiś rodzynek się trafi. Otwieramy. Co tym razem? Hiszpania. Napastnik.
To będzie Alvaro Morata, jak znam życie, wersja Ice. No, jak sami widzicie, Alvaro Morata no nie wygląda najlepiej. Na rynku kosztuje jakieś 23 tysiące, także <laughs> szału nie robi. No to cóż, zróbmy teraz pika z bohaterem. A więc ostatni skład za pik z bohaterem. Tutaj mamy bohaterów 86+, są to karty podstawowe potrójnego zagrożenia lub UCL. Także no niestety te podstawowe karty najczęściej lecą. Z pierwszego pika, jakiego zrobiłem, poleciały mi 4 karty podstawowe bohaterów. Niestety żaden do składu się nie przebił. Najlepszy był chyba Abedi Pele, to jedynie pod względem overallu był po prostu dobry, 89. Ale czy tym razem szczęście bardziej dopiszę? Zobaczmy, 3, 2, 1, otwieramy. No Julie, szkoda, że w tej wersji. Morientes 89, Kuyt w wersji tej potrójnego zagrożenia, aczkolwiek w moim składzie raczej nie zagrzeje miejsca. Także tym razem po raz kolejny znowu bohaterzy nie oddają. No weźmiemy tego Morientesa po prostu na przypałkę. Jedyny plus, że ma w miarę wysoki overall. Ale to nie koniec otwierania na dzisiaj, ponieważ mamy jeszcze do odbioru 4 nagrody za sezon. Skończony mam sezon z uwagi na to, że EA podarowało nam praktycznie za darmo 4000 XP. Wystarczyło wygrać 2 mecze, czy tam rozegrać 2 mecze. Także paczuszki konkretne. Tutaj jest jedna paczka rzadkich piłkarzy za poziom 17, za 18 mamy 5 razy 84. Także też solidna paczka. Za poziom 19 mamy do wyboru albo dwóch rzadkich 87, albo trzech rzadkich 86. Ja jak zwykle biorę tam, gdzie jest więcej, czyli trzech piłkarzy 86, także tą paczuszkę również sobie weźmiemy. Mam nadzieję, że polecą jakieś karty specjalne z tej paczki. No i za ostatni level biorę paczkę 20 rzadkich 84. No tutaj liczę, że jest największa szansa na trafienie właśnie jakiejś karty specjalnej. Pamiętajmy, że są jeszcze ikony w paczkach, także te ikony również mogą polecieć właśnie z tych paczuszek. Także bierzemy 20 rzadkich 84. No i otworzymy za chwileczkę, zobaczymy, czy coś poleci. Jak poleci foder, to po prostu dokończę sobie Kimisia, którego już zacząłem robić, także zobaczmy, co poleci z tych paczek. Sam jestem ciekaw, zwłaszcza z tej ostatniej paczki 20 razy 84, ale najpierw na rozgrzewkę paczka 5 rzadkich 84+. No tutaj niestety nie ma karty specjalnej, ale będzie Modric 87. Czy to będzie jedyny walkout w tej paczce? Nie, będą dwa. Będą dwa walkouty. Zobaczmy, kto tam jeszcze jest. Jest Diani, 89. Bardzo solidna paczka. Bardzo solidna paczka. Dwa walkouty. Czy coś jeszcze? Nie. 3 karty 8-4. W tym Hakimi, który bardzo rzadko się pojawia w paczkach. No i teraz paczka za 19 poziom, czyli paczka trzech piłkarzy 86+. Tutaj jest pewne, że będą przynajmniej 3 walkouty, ale jak dobre te walkouty będą, zaraz się przekonamy. Otwieramy paczkę, zobaczmy, co mamy za 19 poziom. Niestety nie widzę karty specjalnej. Jest Francja, SO.
Olympique Lyon, czyli to będzie Renard. A kto z nią? Kto z nią? 88 mamy overalla. Długi walkout, to znaczy długie wyjście tej drugiej karty i to będzie Ruben Dias 89, którego już mam w klubie. Będę musiał szybciutko go przepalić, zanim otworzymy paczkę 3 razy, przepraszam, 20 razy 84+. I co tam jeszcze mamy? Mamy jeszcze Martineza, w sumie Diasa i Renard już mam, także szybciutko przepalę te karty i otwieramy ostatnią paczkę 20 piłkarzy 84+. No jako wisienka na torcie 20 rzadkich piłkarzy 84+. No nie wierzę, że tutaj nie będzie żadnej karty Future Stars, nawet jakaś najgorsza, żeby po prostu była, żeby coś się zapaliło w innym kolorze niż tylko złotym. Otwieramy! Ostatnia paczka dzisiaj. Aha, mamy Brazylię, SPD, Casemiro. No na szczęście to jest podwójny walkout, <laughs> ale widzę, że tutaj karty specjalnej chyba nie zobaczymy. Chyba że w środku coś będzie. Zobaczmy, co tu jeszcze wyskoczy. Ruben Dias, po raz kolejny. <laughs> Dwa razy z rzędu Ruben Dias. No przynajmniej overallowo się ta paczka zgadza. Zobaczmy, czy w środku będzie jeszcze jakaś karta specjalna. Nie no, słuchajcie, wydaje mi się, że tutaj nie ma żadnej karty specjalnej. <laughs> Nawet z takiej paczki nie trafiamy karty z eventu. No trochę szkoda, trochę szkoda. No, dużo tych kart 84 dosyć sporo wypadło. Niestety dosyć za dużo moim zdaniem jak na tą paczkę. No ale niestety, mamy kilka walkoutów. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć walkoutów. Tutaj jest szósty. 6 walkoutów na 20 kart, 84+. Moim zdaniem mogło być troszeczkę lepiej, aczkolwiek no cóż, no przepalę ich po prostu na Kimisia i będę miał Kimisia zrobionego, zwłaszcza że rusza Liga Mistrzów, także mam nadzieję, że Kimmich dostanie kilka upgrade'ów. A na dzisiaj to będzie tyle. Trzymajcie się, do zobaczenia. Na razie, cześć.